Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Popcornik i dzisiaj zagramy sobie w Trine 5. No nadal jesteśmy tutaj w tych lochach, zobaczymy, czy uda nam się tutaj wydostać stąd, ponieważ mamy też tu towarzyszkę, więc może ona nam pomoże. A tymczasem używamy dźwigni i z tego co widzę, chyba tu mamy dynamit oraz pochodnia nam tutaj pomoże go zapalić. Dobra, mamy kolejne przejście, ale może zanim tam wskoczymy, to ja sobie jeszcze sprawdzę, czy tutaj wyżej czegoś nie ma, ale nie, bo tu nawet nie przejdę. Okej, spadamy niżej. Oczywiście pierwsza pułapka. I tutaj teraz będziemy mogli chyba użyć kuli. Coś takiego. Tworzymy sobie przejście. A, i zobaczcie, jakieś ukryte miejsce mamy. Będzie ciekawie. Coś takiego, a za chwilę po prostu przejdziemy sobie jakoś górą. Udało ci się znaleźć nowy list.
Please deliver to Margaret and Margaret's Arcane Merchandise.
Do rąk Margaret z tajemnych towarów Margaret. Droga mamo, zostaliśmy porwani.
Dear Mum, we've been kidnapped.
Proszę, nie wysyłaj taty. Równie dobrze ty możesz nas uratować.
Please don't send Dad. You can rescue us instead.
Wierzę w ciebie i twoje kule ognia.
I believe in you and your fireballs.
Juliusz.
Oh, Julius, he's so attached to his mother. Maybe Margaret would be better at saving the triplets if we never get out of here.
Bo z tego, co możemy się tutaj domyślać, to ten Juliusz to jest właśnie syn, jeden z synów właśnie naszego Amadeusza. Dobra, ja się jeszcze zastanawiam, jak się tu dostać na górę. No tak, bo to przecież nam się będzie trzymać. Tak. A jakbyś na przykład dali dwa pudła? Aha, to po prostu to blokujemy, tak? No okej, ale nie wiem, czy na razie coś nam tu da. Bo wiecie, musimy zrobić tak, żeby tam sobie przejście jakby ogarnąć do góry. Ja może przejdę na drugą stronę na razie. A, okej. Już jesteśmy, szybko poszło. Bo po środku też mamy dziurę, ale ona nie jest chyba na wylot. Tylko pytanie, czy musimy wchodzić tam, wiecie, na samą górę? Czy po prostu zrobić to jakoś od dołu?
Tak jakbyśmy postawili to chyba pionowo. Coś takiego. Okej. I pod to pudło. Coś takiego. Okej, tylko teraz musimy, wiecie, przejść. Dobra, to czekajcie, zrobimy tak. Tak. Teraz tu. I tutaj. Dobra, mamy. Tylko, no właśnie, jak się teraz dostać tam na górę? Oto jest pytanie. Aha, bo sobie to wzięłam, no tak. No tak. Aha, chyba że stąd na przykład, z tego pudła. Powinno dać radę. Jeszcze jeden. Aj, może być ciężko. Może zmienimy stronę na przykład. Że no spróbujemy sobie wziąć do góry i teraz szybko zmieniamy. Coś takiego. Tak, przejdźmy na drugą stronę sobie. Tak, i podstawiamy pudło. Coś takiego. I teraz możemy się dostać na spokojnie na górę. Powinno się wszystko udać. Udało się. Okej. Fajnie, bo dużo znajdziek tutaj otrzymaliśmy. I możemy chyba sobie przejść dalej. O! Pułapka. Tylko my tu mieliśmy takie latanie po tarczy. Tylko jak to się robiło? Coś takiego. Okej. Spróbujemy to wykorzystać, bo możemy w ten sposób unikać kolców. A wcześniej nie było okazji, ale świetne. Zobaczcie, bez żadnego problemu sobie przeszliśmy. Tu trzeba uważać, bo mamy przeciwników również. Da się to rozhuśtać? Nie, w drugą stronę się nie da, bo wiecie, chciałam ich tu nadziać. Okej. To wszystko. Więc zróbmy sobie przejście w takim razie coś takiego. I jesteśmy pod spodem. Jeden, drugi. Tutaj już tego bardziej chyba nie zniszczę. Dobra. I przejdziemy sobie teraz na dół. Naprawdę jestem bardzo ciekawa, jak ta nasza historia dalej się tutaj potoczy. No bo tu jest bardzo dużo możliwości, wiecie. Różne opcje.
Okej. Możemy tym ruszać. A, dobra. Czyli coś takiego. I schodzimy. I tutaj pojawia się chyba pierwsza zagadka taka. No tu możemy się chwycić. A tutaj musimy rozwalić. Aha, i będzie pewnie dynamit czy coś takiego i go zapalimy tutaj. Dobra, zobaczmy, co ten przycisk nam tu da. Mamy dynamit.
Interesting how there are explosive barrels stored down in this hole.
Interesting as in how we'll all blow up if we set them off at once. What if we die like barbecued rats down here?
Okej, tylko... Aha. Może skorzystamy teraz stąd. I coś takiego? Świetnie, udało się. Fajnie poszło. Tutaj jakaś woda. Ciekawie. Szczerze mówiąc, nic tu nie widzę. Nie wiem, czy tu jest na przykład jakieś przejście, czy coś innego. Ale mam nadzieję, że czegoś takiego nie ma i możemy sobie bezpiecznie tutaj przejść. Bez omijania żadnych punktów doświadczenia. Bo jak wiecie, o to nam tutaj chodzi, żeby wszystko ukończyć na 100%. Dobra, czekajcie. Czy to się zniszczy? Chyba nie, bo chciałabym zobaczyć, czy coś jest na dole. Ale szczerze mówiąc, troszkę się boję tutaj spaść. Dobra, przetestujmy, czy to w ogóle się zniszczy. Nie zniszczy się, okej. Dobra, czyli zrobimy sobie deskę. Jakoś, żeby ona się tutaj trzymała. Coś takiego i spróbujemy się tutaj spuścić. A, okej. <laughs> Nie tak to miało wyglądać. Po prostu chodzi mi o to, że deska jest najbardziej stabilna tutaj. Ale z tego, co widzę, to chyba damy radę zejść. Zaraz sobie zobaczymy. Może teraz się uda. O, mamy coś. Mamy tutaj coś. Okej. Dobra, możemy iść w prawo i w lewo. Ja bym może na razie poszła w prawo. Rozhuśtam się i spróbuję uratować się z tej opresji. Dobra. Dobra.
Trzymaj się. Aj, kurczę, może być problem. Chociaż z drugiej strony za pomocą Poncjusza się tutaj to nie uda? Powinno dać radę. Coś takiego. Ale tu mamy niebezpieczeństwo. Tym bardziej, że to jest tak ciemno, że ja nic tutaj nie widzę. Od razu mi się przypomina poziom z Crasha. Jedynki, jeden z ostatnich poziomów, gdzie przeciwnicy nam takie beczki zsyłali i one się również odbijały. Dobra. Coś takiego. Tam mamy checkpoint w ogóle. Ja nie wiem, czy dobrze, że tu zeszłam tak naprawdę. Okej. Okej, mamy to. Tutaj checkpoint. Ale wróćmy się w takim razie jeszcze w tamto miejsce, bo tam do zdobycia były również rzeczy. Kurczę, żeby to nie spadło mi tutaj teraz. Jakby tam się wrócić. Dobra. I gdzie my mamy tą kładkę, żeby się chwycić? Chyba tutaj. Coś takiego. No i jesteśmy. Okej. Udało się chyba. I teraz możemy się wrócić. Tam do tego checkpointu, tylko pytanie, wiecie, <laughs> co było na górze w takim razie? Bo nie wiem, czy tam damy radę już się dostać. Chyba że to faktycznie jakaś dodatkowa lokacja? No zobaczymy. Mam nadzieję, że raczej właśnie jest to dodatkowe, bo możemy coś ominąć po prostu na górze. Dobra, przejdźmy sobie tylko w tamtą stronę. Jakoś to tak fajnie robiliśmy. O, w ten sposób może być. I uciekamy. Dobra. Tutaj mamy jakiś uchwyt też. O, przeciwnicy. Niedobrze. Ale sobie z nimi musimy jakoś poradzić. Tutaj mamy też to odbicie naszego Poncjusza. Coś takiego.
Mamy to. Dobra, kolejna zagadka. Kolejna zagadka. Tutaj mamy miejsce z tymi rurami. I teraz tak. Co my właściwie musimy tu zrobić? Zaświecił nam się jeden kryształek. A wróćmy sobie z tą rurą. Nie wiem, w to miejsce. Okej, nie zaświecił się. Ale za to spróbujemy sobie jakoś tą strzałę tutaj odbić, żeby się nam to zapaliło. Może potrójną się uda? O, udało się. Aha, tylko nam woda gasi przecież. No tak. Dobra. Czyli wracamy po tą część. Aha, tylko i tak będzie nam gasić. No to zróbmy to w drugą stronę. Niech będzie tak. Teraz sobie strzelimy. Okej. Tylko znowu nam zgasły. Nie wiem, czy to może też chodzić o tą część. Czy o to na przykład, żeby zgasić te... Żeby zgasić, a nie zapalić te pochodnie. O, widzicie? Jeden. I teraz to. I jeszcze jakoś. Dajmy tu, nie wiem, cokolwiek. Udało się. A, i otwiera nam się przejście, czyli nie chodziło tu, żeby zapalić, tylko żeby zgasić. No widzicie. Ciekawe. Schodzimy na dół, ale cały czas mnie intryguje, co było tam na górze. No nie wiem, zobaczymy. Najwyżej się później jakoś wrócimy. Czy tu coś jest? Jest, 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 jest coś. Punkciki oczywiście. Niżej nic nie widzę już, okej.
I nie wiem, czy byśmy sobie tu nie zbudowali czegoś. Albo użyli miecza w ten sposób. I wychodzimy sobie na górę. Dobra, tu chyba chodzi tym razem, żeby zapalić te pochodnie. Okej, tu mamy. I teraz dać drugą? Nie, jeszcze nie. Czekajcie, wymyślimy to. Chyba będzie ok. Spróbujmy sobie to teraz odpalić. Działa! Jest! Udało się.
Ah, there are some interesting arrows up here.
O, znowu nasza towarzyszka.
Gentle heroes, if you'll excuse me for a moment.
Take your time. Not like we're doing anything here that matters.
Well, aren't they full of enthusiasm?
They'll get over it. Now, let's see these arrows.
You'll have to cross a few bottomless pits.
Okej.
I assure you that is not going to be a problem.
Czyli znowu zaczynamy kolejkę od Zoi. No dobra. Musimy sobie to wykombinować przejście. A dodatkowo sprawdzić, czy nic tutaj nie ma. Czyli tutaj wchodzimy po linach. Dobra.
Tutaj coś mamy. Właśnie, tylko jak to zdobyć? Okej, udało się. Mamy to. Sobie zestrzelimy i wtedy to pudło po prostu, wiecie, pociągniemy sobie. I jesteśmy.
Hey, bookworm, you're not going to shoot me again.
Sorry about that.
Tak.
I didn't think anything bad would happen after you boasted about your powers.
Zobaczcie, ona sobie tam stoi.
But you can bleed after all.
Oh well, no big deal.
To jest przepaść, okej. <laughs> Nie widzę, że to jest przepaść, ale dobrze wiedzieć, że to jest przepaść, bo teraz po prostu bardziej spróbujemy się tutaj rozhuśtać. Udało się. Dobra, to spada. Czyli musimy raz i dwa. Jesteśmy. Tutaj coś jest. Okej. Ale fajnie to wygląda. Jesteśmy.
This statue kind of looks like a huge spider. The last one I met of that size wasn't very cuddly.
No, tutaj kolejna chyba jakaś taka jedna z cięższych zagadek, przynajmniej na taką wygląda. Pewnie celem jest to odpalenie wszystkich tych pochodni. A do tego mamy tu troszkę zabawy z wodą. Okej, stąd i tak tutaj za bardzo nic nie wykombinujemy. Bo tutaj nie przejdziemy. Wiecie, chcę sobie popatrzeć, co ja mogę zrobić tutaj, a czego nie mogę. Coś takiego jakby było. No ale nie zapalimy i tak. Wiecie, też mam te potrójne strzały, więc można z nich korzystać. A się tak ciężko celuje tutaj.
No, może być naprawdę ciężko, bo ta woda bardzo nam tu przeszkadza. Ale przecież tutaj nad rurą możemy sobie strzelić. I nie powinno nam to zgasnąć. No dobra. Jest, udało się kolejną. Tylko jak ją teraz odbić? Czy kombinować na przykład z drugiej strony już? No zobaczymy. Jest, mamy kolejne. Pozostało jeszcze tylko ostatnie. Odkryto strzały żywiołów.
Why, hello there, pretties.
Fajnie, podobała mi się naprawdę ta zagadka, była dość skomplikowana, ale naprawdę bardzo ciekawa. Przełączaj między normalnymi, płonącymi i lodowymi strzałami za pomocą krzyżaka. Naciągaj łuk wystarczająco długo, aby uzyskać efekt każdej z nich. Okej.
Czyli mamy płomienną, mamy zwykłą i chyba lodową. A, coś takiego. I po prostu bez tych ogni już możemy sobie sami zapalać to. Więc bardzo fajnie. Teraz tutaj. I kolejne znajdźki. Czyli niestety tam na górze po prostu już coś ominęliśmy. No ale trudno. Mogę sobie tu skoczyć, ok. Lodowe strzały tworzą lodowe platformy na wodzie. Zobaczmy. A, coś takiego. I ile tego możemy mieć? Możemy mieć jedną. Dobra. Wszystko jasne. Można podnieść poziom wody. Jednocześnie może istnieć tylko jedna lodowa platforma. O tym już się przekonaliśmy, ale naprawdę bardzo pomocne to jest. Tu już więcej nic nie ma. Więc no spróbujmy kolejną platformę sobie zrobić. Może troszkę bliżej. A, i po prostu ta pierwsza istnieje tylko krótką chwilę. Tu coś jest? Jest coś. Zobaczmy. Tak, i jeszcze z tej strony. Świetnie. Kilka punktów. Okej. Lodowe strzały zamrażają poruszające się obiekty w miejscu. Płonące strzały je uwalniają. Dobra. A, dobra, tak to działa. Tak to działa. Czyli schodzimy na dół. I teraz sobie to zatrzymamy. I wejdziemy sobie na górę, tutaj. Następnie odmrozimy. To zmieni kierunek i możemy sobie wejść tutaj. Ok, tutaj coś jeszcze z lewej strony. Czyli tak. I czy da się to tak jeszcze zamrozić? Da się. Dobra, czyli wejdziemy sobie na górę. A i kolejne znajdźki. Tylko żeby nie wpaść w jakąś pułapkę.
Tam już wyżej chyba nic nie widzę. Zobaczmy, nie. Nic tutaj nie ma. Za to mamy pochodnie do odpalenia.
I got new arrows.
Well, isn't that fine? Maybe we can shoot those into some bottomless pit and throw in 1,000 boxes while we're at it.
Okej, myślę, że to jest idealne tutaj miejsce, żeby zakończyć już ten odcinek. Wróciliśmy na szczęście do naszych bohaterów, czyli do Amadeusza i Poncjusza. No i co? Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Odsyłam Was do playlisty, tam znajdziecie wszystkie odcinki z serii Trine. No i co? Do zobaczenia za niedługo. Cześć!